Zatrzymaj się na chwilę. Tak, właśnie teraz. Bo to, co zaraz usłyszysz, nie jest zwykłym tekstem. To nie motywacyjne hasło, nie lekcja, nie historia. To kod. Boski kod, który otwiera drzwi w twojej świadomości, a kiedy te drzwi się otworzą, życie, jakie znałeś, przestanie istnieć. Florence Scovel Shinn mówiła, twoje słowo jest twoim losem. Każde zdanie, które wypowiadasz, jest jak klucz do innego wymiaru rzeczywistości. Jedno słowo może zatrzymać błogosławieństwo, inne może je otworzyć. I dziś poznasz to jedno zdanie, które potrafi zmienić wszystko w ciągu dwudziestu czterech godzin. Nie musisz w to wierzyć od razu. Nie musisz rozumieć, jak to działa, bo to zdanie nie jest dla twojego rozumu, jest dla twojej duszy. A twoja dusza rozpozna w nim prawdę. Przez całe życie uczono cię, że zmiana wymaga czasu, że musisz się starać, walczyć, planować, ale boskie prawo nie zna pojęcia czasu. W boskiej przestrzeni wszystko dzieje się teraz. I właśnie dlatego to zdanie działa, bo przywraca cię do rzeczywistości teraz. Weź głęboki oddech i pozwól, by każde słowo, które zaraz usłyszysz, weszło w ciebie głęboko, tak jak promień światła wchodzi w najciemniejsze miejsce w pokoju. To zdanie brzmi: wszystko, czego pragnę, już zostało mi dane. Nie pytaj jak, nie pytaj kiedy. Powiedz to i pozwól, by wszechświat zrobił resztę. Florence pisała: nie musisz zmuszać Boga do działania, musisz tylko przestać Mu przeszkadzać. A właśnie to robisz, kiedy przestajesz błagać i zaczynasz ogłaszać. Bo kiedy wypowiadasz słowa z mocą, z boską pewnością, cały wszechświat dostraja się do ciebie jak orkiestra do dyrygenta. Powiedz więc to zdanie jeszcze raz. W myślach, na głos, cicho, ale z autorytetem. Wszystko, czego pragnę, już zostało mi dane. Czy czujesz różnicę? Twoje ciało reaguje, twój oddech się uspokaja, twoja dusza zaczyna się prostować, jakby przypominała sobie, kim naprawdę jesteś. To nie mantra, to prawo. To nie zaklęcie, to deklaracja twojej boskiej tożsamości. W każdej chwili, kiedy wypowiadasz to zdanie, wysyłasz do pola energii sygnał posiadania. A pole energii odpowiada natychmiast, bo nie zna braku, zna tylko rezonans. Jeśli mówisz z niedostatku, otrzymujesz więcej niedostatku. Jeśli mówisz z pełni, doświadczasz pełni. Dlatego tak ważne jest, byś wypowiadał te słowa nie z nadzieją, ale z pewnością. Nie z lękiem, ale z wdzięcznością. Nie jak ktoś, kto prosi, ale jak ktoś, kto wie. Florence mówiła, że wiara to zdolność widzenia końca od samego początku. To właśnie robisz, gdy wypowiadasz to zdanie.
Nie mówisz o tym, czego ci brakuje, mówisz o tym, co już jest twoje. I wtedy dzieje się coś, czego nie potrafisz wytłumaczyć. Telefon od osoby, z którą dawno nie rozmawiałeś. Sytuacja, która nagle się rozwiązuje. Pomysł, który przychodzi znikąd, ale jest dokładnie tym, czego potrzebowałeś. To nie przypadek. To prawo w działaniu. Prawo, które Florence nazywała prawem boskiej gotowości. Bo w oczach Boga wszystko, czego pragniesz, już jest gotowe, już istnieje, już czeka. Nie w przyszłości, w teraźniejszości, do której możesz się dostroić. To zdanie jest jak kod aktywacyjny, jak hasło do pola obfitości. I tylko ty możesz je wypowiedzieć. Nie twoja rodzina, nie przyjaciele, nie świat zewnętrzny, tylko ty, bo tylko twoje słowo ma władzę nad twoim życiem. Teraz powiedz to jeszcze raz. Zrób to tak, jakbyś właśnie otrzymywał to, o co prosiłeś przez lata. Niech każde słowo będzie nasycone radością i wdzięcznością. Wszystko, czego pragnę, już zostało mi dane. I teraz zobacz oczami wyobraźni, jak twoje życie zaczyna się przesuwać. Nie gwałtownie, ale subtelnie. Jak mgła, która się rozprasza, a pod nią pojawia się światło. Bo to zdanie nie zmienia świata zewnętrznego. Ono zmienia ciebie. A kiedy ty się zmieniasz, świat zewnętrzny musi się dopasować. To jest sekret, którego większość ludzi nie rozumie. Nie musisz walczyć z rzeczywistością. Nie musisz przekonywać świata. Wystarczy, że zmienisz ton swojego słowa. Florence powtarzała: nie mów o tym, co widzisz. Mów to, co chcesz zobaczyć. To, co widzisz teraz, to tylko echo twoich dawnych słów. Ale to, co powiesz dzisiaj, stanie się twoim jutrem. Jeśli więc chcesz, by jutro wyglądało inaczej, zacznij teraz. Nie jutro rano, nie po weekendzie. Teraz. Powiedz to zdanie raz jeszcze. I pozwól, żeby jego wibracja popłynęła przez twoje ciało. Wszystko, czego pragnę, już zostało mi dane. Powiedz to z uśmiechem, nawet jeśli nie masz powodu do uśmiechu. Powiedz to z wdzięcznością, nawet jeśli jeszcze nie widzisz efektu. Bo to właśnie wiara jest tym, co otwiera drzwi. A gdy te drzwi się otworzą, wszystko zaczyna się dziać. Często w sposób, którego nie da się logicznie wytłumaczyć. Florence pisała, że Bóg działa w ciszy. Nie zawsze słyszysz Jego kroki, ale On zawsze się porusza, kiedy ty ogłaszasz prawdę. Jeśli czujesz teraz ciepło, spokój, lekkość, to znak, że twoja energia zaczęła się dostrajać, że twoje słowa trafiły do właściwego miejsca. Bo duch reaguje natychmiast, kiedy słyszy prawdę. I właśnie dlatego ta fraza działa tak szybko. Bo jest zgodna z prawem, które Florence nazywała boskim rytmem wszechświata. Nie próbuj zrozumieć. Pozwól się prowadzić. Zaufaj, że w ciągu dwudziestu czterech godzin zobaczysz potwierdzenie. Nie szukaj go. Ono samo cię znajdzie.
Bo wszechświat zawsze reaguje na twoje słowo, a twoje słowo właśnie się stało boskim prawem w ruchu. To dopiero początek, bo w następnej części wejdziemy głębiej w tajemnicę tego zdania, w to, dlaczego działa, jak zmienia twoją wibrację i jak używać go tak, by stało się twoim nowym rytmem życia. Czy wiesz, dlaczego to zdanie działa? Bo w chwili, gdy je wypowiadasz, twoje ciało, twoje pole energetyczne, twoje serce i twoja dusza zaczynają grać w tej samej tonacji. I wtedy wszechświat odpowiada. Nie dlatego, że wreszcie zasłużyłeś, ale dlatego, że wreszcie się dostroiłeś. Nie potrzebujesz przekonywać Boga. Nie potrzebujesz błagać o cud. Cud już został wypowiedziany w tobie. I każda cząsteczka twojej istoty rozpoznaje to zdanie jak echo, które wraca do swojego źródła. Florence mówiła, niech twoje słowo będzie twoim skrzydłem, a nie ciężarem. To, co mówisz, unosi cię albo cię zatrzymuje. A więc jeśli przez lata powtarzałeś słowa lęku, braku, wątpliwości, dziś kończy się ten rytm. Bo dziś zaczynasz mówić językiem królestwa. Wszystko, czego pragnę, już zostało mi dane. To zdanie nie jest prośbą, to przypomnienie. To powrót do pamięci, w której twoja dusza już znała obfitość, już znała spokój, już znała cud. Nie potrzebujesz więcej czasu, by się przygotować. Nie potrzebujesz kolejnego kursu, kolejnej książki, kolejnej rady, bo to nie brak wiedzy cię zatrzymywał. To brak słowa. Słowa, które wypowiedziane z autorytetem nie tylko informuje wszechświat o twoim pragnieniu, ale nakazuje mu działać. To właśnie jest prawo boskiego dekretu, o którym mówiła Florence. To prawo mówi, że kiedy twoje słowo jest zgodne z boską prawdą, natura nie ma wyboru, musi się zmienić. Pomyśl o tym przez chwilę. Jak powstał świat? Nie przez plan, nie przez wysiłek, nie przez analizę. Przez słowo. Niech się stanie światłość. I światłość się stała. To jest ta sama moc, którą masz w sobie. Bo boska iskra, która wypowiedziała to pierwsze zdanie, płonie także w tobie. I kiedy mówisz w zgodzie z tą iskrą, twoje słowo staje się prawem. Ale jest jedna tajemnica, o której mało kto mówi. Prawo reaguje tylko na słowa żywe. Nie reaguje na powtarzanie bez mocy. Nie reaguje na słowa mówione z wątpliwością. Prawo reaguje tylko wtedy, gdy mówisz z wnętrza swojej tożsamości, z miejsca, w którym wiesz, a nie chcesz wiedzieć. Dlatego, zanim wypowiesz to zdanie po raz kolejny, zatrzymaj się na chwilę. Poczuj w sobie przestrzeń, weź oddech, niech cisza stanie się twoją świątynią. I dopiero wtedy wypowiedz je jak król, jak królowa, jak ktoś, kto nie prosi o wejście, ale wraca do swojego domu. Wszystko, czego pragnę, już zostało mi dane. Florence pisała, że słowo z mocą jest jak nasiono, które nigdy nie może umrzeć.
Kiedy wypowiadasz to zdanie z wiarą, sadzasz nasiono w glebie swojego ducha. I nawet jeśli przez chwilę nie widzisz wzrostu, ziemia już pracuje, energia już się przemieszcza, rzeczywistość już zaczyna się porządkować wokół twojego słowa. Czasami zmiana przychodzi jak błyskawica, innym razem jak powiew wiatru, który prawie niezauważalnie zmienia kierunek. Ale zawsze przychodzi. Zawsze. Bo prawo nigdy nie zawodzi, kiedy zostaje aktywowane przez wiarę. Może teraz myślisz, ale ja próbowałem już tyle razy. Florence odpowiedziałaby ci, nie próbuj, ogłaszaj. Bo kiedy próbujesz, działasz z poziomu braku, kiedy ogłaszasz, z poziomu władzy. I to właśnie różni ludzi, którzy widzą cuda, od tych, którzy tylko o nich czytają. Twoje słowo to komenda, nie modlitwa błagalna, ale boski rozkaz. I kiedy nauczysz się mówić jak ktoś, kto już posiada, życie zacznie się układać w rytm, który zawsze do ciebie należał. Powiem ci coś, co wiedzą tylko ci, którzy praktykują to prawo głęboko. Twoje słowa nie działają dlatego, że mają moc. One mają moc dlatego, że ty jesteś tą mocą. Nie szukaj mocy na zewnątrz. Nie proś, by przyszła. Ty jesteś jej kanałem. A kiedy twoje usta wypowiadają prawdę, nawet wszechświat zatrzymuje się, by słuchać. Bo boskość w tobie przemawia do boskości we wszystkim. Dlatego nigdy nie mów nie mogę, nigdy nie mów nie wiem, nigdy nie mów zobaczymy. To słowa, które zamykają drzwi. Mów jestem gotowy, mów już to mam, mów wszystko, czego pragnę, już zostało mi dane. Powtarzaj to rytmicznie. Rano zanim otworzysz telefon, wieczorem zanim zaśniesz. Nie jak robot, ale jak kapłan wypowiadający święte zdanie. Bo tym właśnie jesteś, kapłanem swojego życia. Widzisz, ludzie czekają na znaki. Czekają, aż coś się wydarzy, aż ktoś im powie, że są gotowi. Ale ty nie masz czekać. Ty masz ogłaszać. Bo wszechświat nie reaguje na czekanie. Reaguje na wibrację pewności. Reaguje na słowo, które brzmi jak dzwon w duchowym królestwie. I właśnie w tej chwili, gdy to czytasz, prawo już działa. Już się porusza. Twoje życie już zaczęło się zmieniać. Nie zobaczysz tego od razu, ale poczujesz. Najpierw w energii, potem w emocjach, a w końcu w materii, bo wszystko zaczyna się w niewidzialnym i to, co niewidzialne, zawsze poprzedza to, co widzialne. Florence często mówiła, nie szukaj dowodów, stań się dowodem. Więc nie czekaj, aż coś się stanie. Zacznij zachowywać się tak, jakby to już się stało. Nie dlatego, że udajesz, ale dlatego, że rozumiesz prawo. Prawo zawsze reaguje na wibrację już jest. Kiedy wchodzisz w ten stan, świat nie ma wyboru, musi ci to pokazać.
Teraz weź głęboki oddech i zamknij oczy. Poczuj, jak energia krąży wokół ciebie. Poczuj, jak twoje serce bije w rytmie nowej częstotliwości. I powiedz po raz kolejny. Wszystko, czego pragnę, już zostało mi dane. Niech to będzie twój dźwięk, twój ton, twoje zakotwiczenie, twoja modlitwa i twoje prawo. Bo to nie jest zdanie, to portal, to przejście między światem strachu a światem wiary. I jeśli czujesz w sobie ten drżenie, to nie przypadek. To znak, że twoja dusza właśnie otworzyła drzwi, że twoje słowo zostało usłyszane, że boskie prawo już zaczęło swoją pracę. Nie analizuj, nie próbuj kontrolować. Zaufaj, bo duch działa najlepiej wtedy, kiedy ty po prostu pozwalasz. W kolejnej części wejdziemy jeszcze głębiej, w moment, gdy słowo staje się ciałem, a twoja rzeczywistość zaczyna się naginać do twojej wiary. Zrozumiesz też, jak Florence Scovel Shinn nauczała o dwudziestoczterogodzinnej przemianie i jak możesz używać tego prawa każdego dnia swojego życia. Wiesz, że wszystko, co dzieje się teraz w twoim życiu, jest odpowiedzią na twoje dawne słowa? Nie jest to kara, nie jest to przypadek, to echo. Echo twoich dawnych deklaracji, myśli, emocji, lęków i pragnień. Ale oto cud. Każde echo można przesterować jednym nowym dźwiękiem. Jednym zdaniem, które rozbrzmiewa silniej niż wszystkie poprzednie. Florence zawsze powtarzała, że nowe słowo ma moc rozpuścić każde stare proroctwo. Nie musisz więc naprawiać przeszłości. Nie musisz wymazywać błędów, cofać decyzji czy żałować. Wystarczy, że ogłosisz nowe słowo, bo nowe słowo tworzy nową przyszłość. I właśnie dlatego, gdy wypowiadasz, wszystko, czego pragnę, już zostało mi dane, nie tylko przywołujesz dobro, ty resetujesz cały system wibracyjny swojego życia. To, co było brakiem, zostaje przekształcone w pełnię. To, co było odległe, staje się natychmiastowe, bo duch nie zna pojęcia czasu, duch zna tylko teraz. W tej chwili, gdy twoje oczy śledzą te słowa, twoja energia zaczyna się reorganizować, twoje ciało czuje ulgę, twoje serce zaczyna bić spokojniej, a umysł pierwszy raz od dawna pen milknie. To cisza, w której Bóg przemawia. To przestrzeń, w której twoja dusza odzyskuje głos. I właśnie tam, w tym bezruchu, pojawia się cud. Nie na zewnątrz, ale wewnątrz. Bo cud zawsze zaczyna się od zmiany tonu w sercu. Zauważ, że nie proszę cię o wiarę w coś zewnętrznego. Nie mówię uwierz w to, co mówię. Mówię usłysz siebie, bo wszystko, co potrzebne, już jest w tobie. Kiedy czytasz te słowa, twoje wewnętrzne tak już zaczyna odpowiadać. To delikatne uczucie spokoju, które cicho szepcze. To prawda. Niech to będzie twój znak. Nie cud z nieba, nie błysk na horyzoncie, ale wewnętrzna pewność, że twoje słowo właśnie się zakorzeniło.
Florence często opowiadała o historii kobiety, która przez lata modliła się o bogactwo, ale nigdy go nie doświadczyła. Aż pewnego dnia przestała prosić i zaczęła ogłaszać. Powiedziała po prostu: bogactwo jest częścią mojego boskiego dziedzictwa i teraz je przyjmuję. I w ciągu dwudziestu czterech godzin ktoś, kto był jej winien pieniądze od lat, nagle oddał cały dług. Nie dlatego, że to przypadek, ale dlatego, że słowo wypowiedziane z mocą przywołuje niewidzialne siły do działania. Widzisz, to nie magia. To matematyka ducha. Prawo przyczyny i skutku na poziomie energii. Jeśli wypowiadasz słowa zgodne z boskim prawem, efekt musi się pojawić. Florence nazywała to boską księgowością. Każde słowo to zapis w tej księdze. Każde zdanie to energia, która musi wrócić. Więc jeśli przez lata zapisywałeś słowa braku, dziś czas otworzyć nową stronę. I zapisać ją jednym zdaniem, które resetuje cały bilans. Wszystko, czego pragnę, już zostało mi dane. Powtarzaj je nie dlatego, że musisz, ale dlatego, że chcesz. Nie z desperacji, ale z wdzięczności. Nie z nadziei, że może coś się zmieni, ale z pewnością, że już się zmieniło. Każde powtórzenie to przypomnienie duszy, że jest wolna. Że nie musi już biegać za tym, co i tak należy do niej. Teraz zamknij oczy i pozwól, by twoja wyobraźnia zaczęła malować. Zobacz siebie jutro rano, budząc się w spokoju, nie w lęku. Otwierając drzwi do dnia, który nie przynosi napięcia, ale wdzięczność. Poczuj, że powietrze jest inne, że twoje ciało czuje lekkość, że każdy oddech to potwierdzenie boskiej obfitości. To nie iluzja, to twoje nowe pole energetyczne. Pole człowieka, który już przyjął. Florence mawiała, twoje życie nie odpowiada na to, czego chcesz, ale na to, kim jesteś. Dlatego nie pytaj, jak to zrobić. Stań się tym, stań się spokojem, stań się obfitością, stań się odpowiedzią. Wtedy wszystko inne stanie się naturalnym skutkiem. Być może teraz czujesz delikatne łzy, nie z bólu, ale z ulgi, bo twoja dusza właśnie usłyszała swoje prawdziwe imię. Bo po raz pierwszy od dawna nie próbujesz już się naprawiać, po prostu wracasz do siebie. To jest właśnie moment przemiany. Nie ma błysków, nie ma hałasu, tylko cicha pewność, że już jesteś w domu. Ale pozwól, że powiem ci coś jeszcze głębszego. Florence nauczała, że każda deklaracja wymaga spoczynku, bo to, co wypowiedziane, musi teraz zapaść się w ciszy, żeby mogło zakiełkować. Więc po tym, jak wypowiesz swoje zdanie, nie próbuj pomagać Bogu.
Nie analizuj, nie sprawdzaj, nie oceniaj. Zrób coś przeciwnie. Zacznij dziękować. Wdzięczność to język gotowych cudów. To wibracja, która mówi, wiem, że już się stało. Niech to zdanie stanie się twoim oddechem. Kiedy jedziesz autobusem, powtarzaj. Kiedy idziesz ulicą, powtarzaj. Kiedy czujesz lęk, powtarzaj. Kiedy czujesz wdzięczność, powtarzaj. Nie jako rytuał, ale jako przypomnienie. Bo każda chwila, w której pamiętasz, kim jesteś, jest chwilą, w której twoje życie odpowiada. A teraz słuchaj uważnie, bo to jest serce całego przesłania. Nie mów, chcę, żeby się stało. Mów, to już się stało. To różnica między tym, kto czeka, a tym, kto tworzy. Świat nie nagradza tych, którzy proszą. Świat reaguje na tych, którzy ogłaszają. Niech te słowa będą dziś twoim dekretom. Niech staną się rytmem twojego dnia. Niech prowadzą cię, gdy zapomnisz, że wszystko już jest w tobie. Bo gdy zapomnisz, świat przypomni ci stare historie. A ty wtedy przypomnij mu to jedno zdanie, które rozświetla każdy mrok. Wszystko, czego pragnę, już zostało mi dane. Florence Scovel Shinn powiedziała, nie musisz pukać do drzwi, które są już otwarte. To zdanie jest tymi drzwiami. Wejdź, nie wahaj się. Nie analizuj, czy zasługujesz. Wchodzisz, bo to twój dom. Dom, w którym pieniądze, miłość, zdrowie i pokój nie są nagrodą, ale naturalnym stanem istnienia. Teraz, jeśli czujesz, że to przesłanie dotknęło twojej duszy, zatrzymaj się na chwilę i napisz w komentarzu: już przyjęłam, już przyjąłem. To twoje potwierdzenie. To twoje tak dla wszechświata. To twoje duchowe podpisanie nowego kontraktu z życiem. A jeśli poczułeś, że to zdanie otworzyło coś w tobie, kliknij. Lubię to. Nie dlatego, że to tylko gest, ale dlatego, że to kolejny sposób na ogłoszenie. Tak, to jest moja prawda. I zasubskrybuj ten kanał, bo każde wideo, każda modlitwa, każde słowo, które tu usłyszysz, będzie przypominało ci, że jesteś potężniejszy niż wszystkie okoliczności. Bo tak mówi Florence Scovel Shinn. Słowo, które wypowiadasz z wiarą, staje się twoim losem. A dziś twoje słowo stało się ciałem. Nie jutro, nie za tydzień, teraz. I w tym teraz rozpoczyna się nowy rozdział twojego życia.